Widzowie, dzisiaj part 3 Brawl Stars. Dzisiaj nie gramy Dynamike'iem. Gdzie jest Melody? O, Melody. Dzisiaj wybijamy akurat 15 rangę, bo dzisiaj jak mało mi brakuje, a chcę, żeby on znalazła w gronie takich kozaków jak oni, Edgara ja. I po prostu kiedyś uważałem, że jest mocny ten śmieć, ale teraz nie. Teraz nie. Tylko początkowi, gdy wybierałem Edgara zamiast Grifa, a to wtedy oni myślą, że ta postać jest taka skillowa, że muszę zniszczyć. Kurde, nie wziąłem tą mapę. El primo, el primo, el primo, el primo, el primo, el primo, el primo. Nienawidzę takiego. Jeśli wy też, zostawcie łapkę w górę i subika. Napiszcie komentarze, bo każdy komentarz będzie lajkowany przeze mnie i będziecie mieli serduszko pod komentarzem. Każdy komentarz spod filmiku z Brawl Stars będzie lajkowany aż do partu 10. Ech, jeśli pod partem part 10 to będzie ostatni. Będzie można. A po 2 tygodniach, a po miesiącu termin się wyczerpuje. Sorki, ale tak. Jeśli ktoś napisze miesiąc po wydaniu tego filmika albo dłużej, sorki, ale nie będzie serduszka. Sorki temu, kto będzie tak robił. Ale uważam, że to no, może być taka zasada, bo wiele ludzi czeka miesiące, a potem czeka dużo czasu, a potem pisze te komentarze i pisze, że potem, że to nie działa i mój komentarz nie jest polajkowany. Pamiętajcie, gdzie miesiąc po wydaniu mnie już nie lajkuje. Kurde. Jordan! Czajnika. Albo Jordany od Nike'ów. Albo Jordany takie buty. Czemu wszyscy się na mnie wzięli? Musimy mieć tą 15 rangę. Ty skibidi toilecie, ty jeden. Szelka Sigma. Sorry Sigmo. Kurde. O kurde, kurde, kurde. Gadżet jej się skończył.
Czwarte miejsce. Okej, ale jakieś tam pucharki w końcu dostaniemy. I to dobrze. Misje mamy wypełnione w końcu. Bogu dałeś mi wypełnione misje. Okej, dropik, piszcie w komentarzach legenda i będę rzadki. Coś mi pokazuje jedna rzecz. Nie. To ja nie wygrałem tego rundy tak samo jak ty nie zostawiłeś łapki w górę. W górę. Widzę, że nie zostawiłeś łapki w górę, dlatego szybko zostaw łapkę w górę. W górę, zanim zacznie się runda. To uwaga, masz mało sekund. 3, 2, 1, start. Jeśli zdążyłeś, zostaw subika. Subika, a my już przechodzimy. O kurde. Kuzyn. Kuzyn ktoś się nazywa. Tak jest youtuber, kuzyn Cyborg. Albo tam Cyborg kuzyn, ja mam to gdzieś. Czy Cyborg kuzyn, czy jakikolwiek tam kuzyn. Ja mam to gdzieś. Ważne, że jakiś. Ty nubem jesteś. Ja umiem rosyjski czytać. Skibidi bratki. Dlatego. Dara. Czy oni na serio myślą, że mają skilla? Jeśli oni nie mają skilla, jeśli oni mają skill, no to czyli ja mam większego. <laughs> Ale ten Darryl prawie, że mnie. Ci, co biją szarżą, tych ja. O, na przykład ból. Ja nienawidzę, gdy gram przeciwko nim. Bo ta szarża z bliska tyle zadaje obrażeń, że obsrać się można. A najbardziej to działa u Draco. Oj, gdy spotkasz takiego skibidi bratka na blisko z szarżą. Oj. 99% już po tobie. Nieźle gram. Ból, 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 gadżet. Hehe. To znaczy dużo uratował mnie, ale dużo też przeszkadzał. 15 ranga! Stawiajcie łapę w górę, pobiliśmy 15 rangę! Jaka to melodia?
Dzisiaj nie wbijemy tej 20. Spróbujemy ją wisić jakoś nie tutaj. Za bazem. Godzilla mam. Gdy tego odwrócimy. Patrzcie, z dupy wieje, wieje mu tu coś. Trzyma ten statek, chociaż fajny jest w grze mały. A jeśli gracie na nokaucie, idzie 5v5 i się zwiększacie i odpalacie to jak to? Hipera bazem, to jesteście normalnie prawdziwą Godzillą. No prawie taką samą jak wtedy. Prawie taką samą jak wtedy. Nie taką samą, bo trochę mniejszą. Nawet o wiele mniejszą. Ale mieścicie się w krzaki. <laughs> Dodajecie o wiele większy damage. I możecie w nieskończoność używać ulty. <laughs> To by byłoby fajowe. Pipera. Nie. Edgejus. Edgejus Pospolitus. Łuki, łuki, zginął Polak. Idzie na kolan. Jeszcze tam jakiś Draco. Nie, tylko. Tam ktoś był inny. Draco. Ani Nita, ani... Edgar, Edgar. Degenerant. Degenerant Edgar na moim radarze. To nie masz wyjść? To nie masz wyjść? Oj, nie może wyjść. Biedny Edgarek nie może. <gasps> Ty śmieciu! Tfu, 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 ty śmieciu! Tfu! Nie wierzę, taka już strefa jest. Tfu, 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 śmieciu. Degenerant Edgar na radarze.
O kur... Tak. Tak, tak, tak. Na hita mnie miał. Jeden jego atak już po mnie. Co? Nie wygraliśmy. Jest za bazem. Po dwóch rundach będziesz przed bazem, a po trzech przed nim. Przed Coltem też będzie. Po trzech rundach. Po sześciu rundach będzie o wiele dalej niż Stu, a potem będzie o wiele goręcej. Trzeba będzie prawie że 500 puchów nabić. Będzie 450 puchów trzeba będzie nabić. Jaka jest ikona? Nie, nie. Spróbuję do tego Edgara, bo nie lubię grać Edgarem. To chociaż spróbuję. Spróbuję. Już go tak nie lubię. <laughs> Nie lubię Edgara. A tak naprawdę ja najwięcej rozpaliłem się koło Edgara. Tego świata śmiecia. Śmiecia. Tego śmiecia walonego. Kto wiedzia, to stawia dislike'a. No nienawidzi Edgara, stawia dislike'a. Cyberkata. Podatkuje 6000. Co zabiję? Zabiję. Nie. Lubię takich bambików. Okej, dopóki nie będę miał pierwszego miejsca, nie poddam się. A gry najłatwiejsze do wybicia na 25. Ale na 35. To Fang, Bibi i Szelka, El Primo, Dynamike i jeszcze Lili i jak to melodia. Jaka walka Edgarów. Edgary się nawzajem biją. O.
Nie, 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 nie. To słodem? Nie, nie. I nie, wchlapałem. Okej. Okej, widzowie, musimy kończyć i to koniec na dziś. Pa, pa.